Zawsze miałem taką zasadę w Star Railu, że po supporty trzeba wishować. Wielokrotnie też w swoich poradnikach, czy ogólnie filmach, streamach ze Star Raila powtarzałem, że supporty są ważniejsze od main DPS-ów. Nic dziwnego, z dobrym supportem nawet najgorszy DPS da radę zrobić content, za to najlepszy DPS bez supportów jest niczym. Dlatego tak ważne jest mieć na koncie Tribbie, Sundaya czy Robin. To właśnie dzięki tym postaciom twoje DPS-y zaczynają bić sensowne obrażenia. Jeśli nie masz supportów, to twoje konto jest beznadziejne. I bohaterka dzisiejszego odcinka również jest supportem, jednak troszeczkę innym niż reszta. Do tej pory supporty w Star Railu w znacznej większości były uniwersalne. Cerydra, o której dzisiaj sobie porozmawiamy, do tych uniwersalnych supportów nie należy. Według wielu jest postacią słabą i beznadziejną. Ale czy to prawda? O tym w dzisiejszym odcinku. Żeby w ogóle zacząć rozmawiać o tym, czy jest dobra, słaba, beznadziejna, do jakich teamów pasuje, w pierwszej kolejności musimy wiedzieć, jak działa. I akurat tutaj nie ma za dużo skomplikowanych informacji, ponieważ jest postacią bardzo, bardzo prostą. Zacznijmy może od tego, że buffuje tylko jedną postać w drużynie. Nie jest postacią taką jak Robin czy Ruan Mei, buffującą całą drużynę. Ona buffuje tylko jednego członka drużyny. Więc już możemy się domyśleć, że będzie ona pod postaci Hypercarry. Jej buff ma dwa poziomy. Nieulepszony, który gwarantuje tylko 20% jej ataku dla postaci, którą zbuffowaliśmy. To naprawdę sporo, bo jeżeli Cerydra ma na przykład 4000 ataku, buff będzie wynosił aż okolice 1000, więc naprawdę sporo. Oraz talentu 20 speeda. Buff ten jest permanentny i nie ma czasu trwania. Jeżeli już zbuffujemy postać, to ten buff już będzie do końca. Drugi poziom buffa daje znacznie większe benefity, bo nie dość, że zwiększa nam crit damage, to jeszcze daje respena na skillu. Gdyby tego było mało, powtarza on skilla, to dosłownie go duplikując, przez co bijemy znacznie więcej. To znaczy, że na przykład phainon może użyć skilla dwa razy kosztem jednego. No dobra, ale jak mieć drugi poziom buffa? Cerydra posiada staki. Po wbiciu 6 staków pionek zamienia się w złotego hetmana i następny skill będzie znacząco zbuffowany. Po wykonaniu tego ataku wraca on do swojej normalnej formy i od nowa musimy go stakować. Staki otrzymujemy na kilka różnych sposobów. Po pierwsze, kiedy Cerydra kliknie skilla, dostaje jednego staka, więc mimo wszystko buff jest permanentny, ale i tak będziemy chcieli go odświeżać jak to tylko możliwe, żeby stakować jej pionka jak najszybciej. Ult Cerydry gwarantuje jej dwa staki oraz kiedy postać z buffem zaatakuje normal atakiem lub skillem, również otrzymuje jednego staka. Jest też dodatkowa pasywka, która powoduje, że raz na walkę, kiedy postać z buffem kliknie ulta, również otrzymujemy jednego staka. W praktyce z tymi stakami nie ma większego problemu. Cerydra rusza się naprawdę często, main DPS z buffowanym speedem również nie rusza się rzadko, więc te staki wskakują całkiem sensownie i zazwyczaj co rundę albo co dwie tury na main DPS-ie używamy tego wzmocnionego skilla. Ult naszej bufferki również jest tani, więc to też włazi całkiem często. A jak już mowa o ulcie, on poza dawaniem dwóch staków zadaje też całkiem sensowne obrażenia i to tyle. Dosłownie.
On nie ma jakichś większych mechanik, on po prostu zadaje obrażenia i daje dwa staki. Jej technika za to ma ciekawą mechanikę. Kiedy ją klikniemy, buff przeskakuje na postać, która aktualnie jest aktywna i po zaatakowaniu przeciwnika Cerydra darmowo kliknie skilla w postać, którą właśnie zaatakowała. Jest to naprawdę super, ale ma jedną wadę, powoduje, że zawsze będziemy chcieli uderzyć naszym main DPS-em. W przypadku takiego Phainona oczywiście nie ma żadnego problemu, ale czasem zdarzają się postacie, które nie atakują swoją techniką i chcemy na przykład zaatakować jakimś supportem albo sustainerem. W takiej sytuacji no nie jest to najlepsze. I to cała postać. Nie no, naprawdę nie ma żadnych skomplikowanych mechanik. Ta postać naprawdę jest prosta jak budowa cepa. A jak ją zbudować? Tutaj nie ma nic skomplikowanego. Budujemy ją jak zwykłego supporta. W reliktach chcemy jak najwięcej speeda oraz ataku. Ataku ze względu na to, że od tego skaluje się jej buff, a speeda ze względu na to, że chcemy się ruszać jak najszybciej, żeby stakować jej buffa. I oczywiście na sznurku Energy Regen, bo chcemy mieć jak najwięcej ultów. Przechodząc już do drużyn. Tutaj tak naprawdę mamy dwie grywalne drużyny i dwie naciągane. Jeśli chodzi o te pierwsze dwie grywalne, no to albo phainon, albo Ananas. Obie te postacie korzystają ze skilli i świetnie współgrają z naszą Cerydrą. Ananas pod Hypercarry bije naprawdę olbrzymie obrażenia i rusza się aż 4 razy, więc w sam raz. Dobra, Svarog.
Fight for me.
Svarog ma 63% zdrowia. No ten zdychnie na listwę, więc to go nie liczę. I teraz czy na full combo Ananasik go wyp*** z kapci? 62% zdrowia. Raz. Dwa. Trzy. Cztery, dobra. Svarog nie miał szans. A phainon to w końcu dedykowany DPS, dedykowanego supporta, więc te postacie akurat współgrają genialnie. Dobra, rozkręcamy imprezę. Fuga buga. Okej, rozumiem. 2 miliony, 2 miliony Cezarówka, okej. Widzę, co tu się dzieje, rozumiem, co tu się kurwa dzieje. Rozumiem, co tu się dzieje. Okej, rozumiem. Czy tak działają supporty C1 z C1, no, C0 tymi DPS-ami? Rozumiem.
Jeśli za to chodzi o dwie naciągane drużyny, to Archer, który działa z nią, to powtórzenie skilla nie diffuje jakoś znacząco, działa tylko na jeden atak, więc nie zalecałbym. Z Hertą jest troszeczkę lepiej, ale ona ma dostęp do już swojej drużyny, z Tribbie, z innym Erudition postacią, więc jako hypercarry DPS sprawdza się spoko, można to spróbować zagrać, można coś pogotować, ale to nie jest najlepsza drużyna. Inne postacie za to po prostu z nią nie działają. Ze względu na to, że buffuje ona tylko skilla, no powoduje, że jest niszowym supportem i w porównaniu do innych supportów, no nie wypada tak dobrze. I teraz najważniejsze pytanie odcinka. Czy jest postacią dobrą i czy warto po nią wishować? Jeśli chodzi o jej siłę, to w tym momencie na patch, w którym wychodzi, jest bardzo niszowa i wishować po nią powinni tylko mainy Phainona albo osoby, które chcą grać Ananasa pod hypercarry. Nikomu innemu bym tej postaci nie polecał. Co prawda jest szansa na to, że w przyszłości pojawią się postacie pod skille, dla których Cerydra będzie must have'em, ale to jest bardziej znak zapytania i nie wiadomo. Kiedy wychodziła Sparkle, też wiele osób myślało, że będzie więcej postaci pod skill pointy, a finalnie no, takich postaci nie ma za dużo. Teraz co prawda pojawił się Archer, który świetnie korzysta ze Sparkle, no ale Sparkle jest raczej postacią, którą się nie gra albo gra się bardzo rzadko. Z Cerydrę może być identycznie. Postać pod skille może się nigdy nie pojawić. I zostanie zwyczajnie niszową postacią pod Phainona i tylko i wyłącznie pod niego, ewentualnie właśnie pod Ananasa. Jest to na pewno ryzykowny pick do wishowania, szczególnie że w grze mamy takie postacie jak Tribbie, Robin i Sunday, o których wspominałem kilkukrotnie w tym filmie. Te postacie nie dość, że buffują podobnie, bo Cerydre wcale nie ma jakiegoś broken buffa i taki buff Sundaya czy Tribbie wcale tak bardzo mocno nie odstaje, to jeszcze pasują prawie do wszystkich postaci w grze, niezależnie od tego, co chcemy zagrać, no to zagramy z tymi postaciami. Więc jeżeli macie na przykład, nie wiem, wolne 100 wishy i nie jesteście pewni, a nie macie Phainona, to w takiej sytuacji na pewno bym się wstrzymał i poczekał na jakiś ciekawszy banner z lepszym supportem, albo zwyczajnie zdecydował, co chcę robić z kontem. Bo jeżeli chcę budować premium team pod Phainona, no to Cerydrę fajnie byłoby mieć na koncie. Jeśli za to Phainonem nie będę grać, no to po co? A czy ta Cerydra jest takim wielkim must have'em do tego Phainona? Szczerze, na ten moment nie aż tak bardzo. Po testach, które robiliśmy sobie na streamie, na które serdecznie zapraszam, łatwo było można stwierdzić, że mimo że ten buff jest naprawdę przyjemny, fajny, fajnie użyć skilla kilka razy, to nie diffuje aż tak bardzo. Phainon na ten moment jest bardzo potężną postacią. Jeżeli macie na przykład team z Sundayem i Tribbie, no to on i tak będzie detonował content. Svaroga, który jest aktualnie na Memory of Chaos, udało się zrobić w 0 cykli bez niej, z nią. Te czasy były całkiem porównywalne, więc fajnie mieć, ale game changerem na pewno nie jest. I opcje są tylko dwie. Albo Hoyo coś gotuje i za niedługo dostaniemy więcej postaci pod Cerydrę i wystarczy poczekać kilka patchy, a będzie błyszczeć, albo jest zwyczajnie fillerowym supportem, o którym wszyscy zapomniemy za jeden, dwa patche. Więc czy polecam wishować? Tylko jeżeli macie Phainona i chcecie go mieć w premium teamie. W każdym innym wypadku odradzam. Guide do niej oraz do Silverwolf, która jest na banerze, znajdziecie u nas na Discordzie w odpowiedniej zakładce guidy. Są one na bieżąco aktualizowane po polsku, wszystko w nich jest wyjaśnione, więc jeżeli chcecie mieć wygodne, fajne guidy w jednym miejscu, to zapraszam na Discorda. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, komentarze są wasze, zapraszam na streamy, zostawcie lajka, jeżeli wam się podobało, no i widzimy się już niedługo. Pozdrawiam i dobranoc.